Wita Corgigang i kotka w nowym tygodniu. Zbliżamy się do końca roku. To, co widzieliście, to tipsejek i dzisiaj będzie film o głaskaniu. Nie pomyliliście się i dlaczego psy tak lubią głaskanie i jak ważne jest głaskanie dla psów. Ale na wstępie powitanie. Wita Bobiczek, Suczka, Tipsejek i Pynkor. Muszę trochę cofnąć kamerę. Dziękujemy wszystkim tradycyjnie za komentarze, za lajki, za to, że jesteście. Prosimy o więcej. Nie obrazimy się, jak ktoś nas polajkuje. I jesteśmy za to zawsze bardzo wdzięczni. Prosimy też o podbicia w miarę możliwości. Jeśli ktoś ma darmowe w zanadrzu, to może zawsze nasz film podbić, żeśmy dotarli do większej ilości widzów. Ale może przejdźmy do sedna tarczy, czyli do dzisiejszego tematu. Dlaczego psy uwielbiają takie drapanie i masowanie na przykład po brzuchu i drapanie za uszkiem. Zaraz sobie o tym powiemy. Wiemy oczywiście, że psy z natury bardzo lubią głaskanie i to jest oczywiste nawet dla osób, które nie mają w domu czworonogów. Jednak jest tak, że niektóre psy naprawdę mają na tym punkcie obsesję. U nas na przykład Bob, co już denerwuje bardzo na przykład Sylwię czasem, podbija jej cały czas rękę, jak go weźmie tam do siebie na kolana czy gdzieś, to cały czas wpycha pysk pod pachę albo podbija ręce, a Sylwia ma wrażliwe palce, bo tam ma cho- chorują jej te palce, stawy, więc nie lubi tego podbijania, bo jej to podrażnia te palce, no ale to jest przecież dowód miłości. Czasem psiska wpychają ten zimny nohal w różne takie miejsca, <laughs> że aż nas ciarki przechodzą. No ale to tak jak mówię, to zawsze jest tylko i wyłącznie oznaka psiej miłości. Nie jest to przecież y, złośliwe i to jest jakieś tam komunikowanie potrzeby człowiekowi, że tu jesteśmy i byśmy teraz bardzo chcieli, żeby nas pogłaskano. Wiadomo, że kontakt psa z człowiekiem jest wyjątkowy, kształtował się przez tysiące lat i ta relacja jest zupełnie niepowtarzalna, ponieważ psy obdarzyły nas ludzi przez te tysiące lat ogromnym zaufaniem.
I to nie ulega najmniejszej wątpliwości, że żaden zwierzak nam tak chyba nie ufa jak pies. I często jest tak, że psy od pierwszych dni życia już bardziej lgną do człowieka niż do własnych tam współbraci, czy nawet do matki. No wiadomo, że jak jest mały pies, to musi iść do matki, bo karmienie, więc tutaj trzeba, tutaj musi mieć kontakt z matką, choćby nawet nie chciał. Ale jest często tak, że właśnie psy lgną bardzo do ludzi i jest to jedna właśnie z takich rzeczy, które bardzo potwierdzają naszą wzajemną relację psio-ludzką, właśnie to głaskanie. I dlaczego psy tak lubią głaskanie? Jest kilka powodów. I może pierwszy jest taki, że jest to po prostu przyjemne, tak samo jak dla ludzi. Delikatny dotyk sprawia po prostu fizyczną przyjemność psów i delikatne drapanie powoduje, że często jest tak, że przymykają pieski oczy, odpoczywają i mogą nawet nam czasem zasnąć w trakcie takiego głaskania. To już jest chyba najwyższy dowód zaufania, wydaje mi się, do człowieka. Co dalej? Takie głaskanie niesie ze sobą też korzyści zdrowotne. Potwierdzone jest to badaniami, że głaskanie piesków zmniejsza im ciśnienie krwi, tak samo jak u ludzi. Spowalnia trochę pracę serca. Wpływa też pozytywnie na stan sierści często yy, pieska czy kota. No i tak jak mówiłem wcześniej, są tutaj korzyści z samej przyjemności wynikające, ale co do zdrowotnych korzyści, to tak jak i u nas w domu jest często, po prostu takie głaskanie obnaża wiele rzeczy. Ja często właśnie badam u suki brzuch, czy jakieś tam dziadostwo nie rośnie przy tych sutkach, czy gdzieś tam. Można czasem wybadać jakieś tłuszczaki. Przede wszystkim u nas służy to znajdowaniu kleszczy, jeśli są, chociaż kupujemy im obroże antykleszczowe i tych kleszczy jest na szczęście mało albo szybko odpadają, ale generalnie najczęściej, jeśli już mamy tam czegoś przeszukiwać, to szukamy kleszczy i często niestety znajdujemy. Co dalej? Zacieśnia to więź oczywiście między psem a człowiekiem i to już jest udowodnione też od dawna. Nawet małpy się iskają między sobą i to też zacieśnia między nimi, że tak powiem, relacje.
I takie głaskanie doprowadza do tego, że po prostu wzmacnia u psa poczucie takiej przynależności do nas i do grupy. I jest udowodnione, że głaskanie może zwiększyć produkcję oksytocyny u psa i u opiekuna. Na razie nic nie daje, proszę leżeć. Leżeć już. U psa i u opiekuna. Zasłoniłaś <laughs> bobiczka. I hormon ten odpowiada przede wszystkim za tworzenie u ludzi relacji pomiędzy matką a dzieckiem, więc jest to, jak widzicie, dość istotna rzecz. Co dalej? Obniża stres głaskanie i to jest też udowodnione. Udowodniono to u psów w schroniskach, że na przykład taka piętnastominutowa sesja głaskania znacząco obniża stres u psa i powoduje to, że pies potrafi się szybciej zaadoptować do nowych miejsc, nawet obcych. No wiadomo, miejsce jest tylko miejscem, a relacja z człowiekiem dla psa jest dużo ważniejsza i człowiek wpływa uspokajająco na przystosowanie się do nowych miejsc. Nasze psy zapewne bez nas, jak gdzieś jedziemy, też by były dużo mniej, bardziej niespokojne w nowym miejscu. Natomiast wiedząc, że my tam jesteśmy, na pewno sprawia to, że czują się dużo bezpieczniej. Największym przejawem takiego zaufania właśnie psa do człowieka jest to, że pies odsłania brzuch do głaskania. Tak jak głaskałem Tipseja na początku filmu i nie oponował, to jest już najwyższy dowód zaufania, no bo brzuch jest takim miejscem u wielu zwierząt odsłoniętym po prostu. Tam nie ma kości, tam nie ma osłon poza żebrami, są pod spodem narządy i każdy zwierzak chroni takiego miejsca. Jest to po prostu ich czuły punkt. Dlatego odsłonięcie go dla człowieka jest najwyższym na pewno dowodem zaufania, ale jest też sygnałem w naturze dla innych psów czy zwierząt, że pies, który się tak kładzie, nie jest agresywny, nie szuka zwady i, że tak powiem, może uznawać wyższość innego zwierzaka, który podchodzi do niego, więc to jest takie nieszukanie konfliktu z innym zwierzęciem.
Inna sprawa jest też taka, że pies, tak jak i człowiek, my sobie na przykład nie życzymy głaskania poprzez osoby obce, których w ogóle nie znamy, żeby nas przytulały, na przykład podchodziły, przytulały i głaskały bez powodu. Tak samo pies raczej ma większe zaufanie do własnego człowieka i opiekuna i bardziej chętnie poddaje mu się głaskaniu niż obcej osobie. Tym bardziej jeśli ta obca osoba podchodzi znienacka i zaczyna głaskać, nie wiedząc, jakie pies ma preferencje w tym głaskaniu, a wiadomo, że każdy pies, no suka, zaraz ci te sople po prostu będą wisieć do ziemi, bo ja mam tutaj ciasteczka. Zaraz będzie nagroda. I tak jak mówiłem, są... Nie wolno ci psej siad! Są różne rodzaje głaskania. Pies też nie lubi agresywnego głaskania, czy tulenia, czy tłamszenia. Za bardzo po prostu przytulania go do siebie mocno. Psy lubią także delikatne podejście. Raczej nie głaszczemy agresywnie po głowie, głaszczemy po pleckach, głaszczemy pod szyjką. Tipsy ma taki kołnierz, że można go głaskać tutaj pod szyjką bardzo intensywnie. I musimy być po prostu delikatni, bez nagłych ruchów, bez agresji, bez zbliżania gwałtownego do siebie. Tak głaszczemy pieski. Myślę, że przybliżyliśmy trochę temat głaskania i głaszczcie swoje psy, bo to wiąże nas z nimi, ich z nami. Wpływa, tak jak i mówiłem, na ich zdrowie, bo możemy wykryć różne dziadostwa, a po drugie odpręża je to i odstresowuje, czyli też działa to prozdrowotnie, jak i u człowieka. Po filmie należy się oczywiście nagroda. Nagroda. Suczka dorwałeś, Bobby. Proszę, Pinkorek. Tipsejek. I jeden do góry, tradycyjnie. I kto złapie, kto złapie, nie wiadomo, polecieli. Polecieli, tak, dla was już nie mam. Kto tam zjadł? Pinkor. Pinkor najszybszy. Nic wam nie poradzę, że Pinkor jest najsprytniejszy. Żegna się Pinkorek, Tipsejek, Bobunia i suka gdzieś tam. Pa, pa, pa.